Witam. Tak jak już tam mówiłem, zorganizowałem sobie nowego pochłaniacza energii, akwarium. Teraz jednak stwierdziłem, że te dwie świetlówki, które tam są, po prostu nie dają rady. Także zamówiłem sobie takie listwy LEDowe na podłożu aluminiowym do akwarium i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu zamówiłem 4 paski, w razie co będę sobie docinał. Mamy jakąś taką oto obudowę aluminiową z odzysku. Przykleimy to do środka. Z przodu damy przezroczystą pleksę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, jak to świeci. Także dzisiaj taki trochę odcinek grzebania w tym. Tutaj mamy taką, nie wiem na ile to się sprawdzi. Twierdzili, że to jest dobre i fajne. To jest taka dwustronna taśma termoprzewodząca. Przykleimy ją tutaj na ten, żeby przykleić te paski do obudowy, żeby ładnie odbierały ciepło. Także może najpierw pokażę, jak to świeci. 24 to trochę przydużo. Dobra, damy 10 V, to może nie prześwietlimy całego aparatu, kamery w sumie. No, tak to wygląda. Mamy białe, zimnej barwy, czerwone, niebieskie. Czerwono-niebieskie akurat dla roślin. Fuh, daje po oczach. Także zaraz zobaczymy, jak to finalnie będzie wyglądało. Także biorę się za robotę. Kleję taśmę i zaraz będziemy, może jedną tak nakleję i zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie, ile nam się tego zmieści. Akurat fajne jest w tej listwie to, że możemy sobie ją ciąć na kawałki i składać. Także ja tu akurat zamówiłem 4 kawałki półmetrowe, ale równie dobrze można sobie zrobić z nich albo metrowy kawałek, albo po prostu jakiś inny. Tu jest takie raptem 3 cm, co 3 cm sobie można odciąć, także można sobie zagęścić na przykład więcej zabawy wtedy na pewno z tym będzie, ale zagęścić sobie więcej białych, więcej czerwonych, niebieskich. Także jak widzicie, o, tak wyglądało klejenie. Tu już akurat te mamy podklejone, już zrobiłem to wcześniej, żeby teraz było szybciej. I zaraz zobaczymy, jak to finalnie będzie się prezentowało w naszej obudowie.
Nie, tu wcale tak dużo tego nie wejdzie. Można by było tak naprawdę jedną dołożyć, ale czy na pewno? Bo tutaj mamy takie zadupki wystające. Nie, no to chyba nie będę dokładał tego żadnego kawałka. To nic, trzeba to tak przykleić i zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Obudowę już sobie odtłuściłem, także spokojnie, jakby ktoś się stwierdził, że nie odtłuszczone czy coś, no to wtedy niestety już nie. No, odtłuściłem ją. Jakoś tak mniej więcej wypośrodkujemy. No, myślę, że będzie dobrze. No i dobra, jeden mamy. Ten sobie odwrócimy w drugą stronę, środkowy. Damy to mniej więcej tak, na równo. I trzeci damy tak samo jak pierwszy. No, opuszczaj. No i tym oto sposobem zobaczymy, jak to będzie wyglądało w efekcie końcowym. No jednak trochę przesadziłem z ilością, no ale to nic. Przydadzą się, może się dołoży, bo tu jest jeszcze o tyle dużo miejsca, że można sobie po prostu dołożyć w ten sposób. W razie co odkleić, to przesunąć tutaj ten drugi tak samo. Także można zrobić sobie naprawdę niezłe słoneczko z całej tej zabawy.
No tutaj akurat przyspieszyłem film, bodajże chyba ze 20 razy, żeby nie było. To są LEDy, które zamówiłem na Allegro. Tylko szukając lamp wchodziłem na strony producentów dostępnych i znanych wszystkim, dobrze znanym akwarystom. Popatrzyłem, jakie oni tam mają LEDy, jakie jest barwa światła, jakie natężenie. I tam też było takie widmo światła i pod to po prostu dobierałem najbardziej zbliżone LEDy. Nie stykają. Czarny minus, czerwony plus. No i co? Odpalamy. 2 V, tu troszeczkę sobie zwiększymy, no i ciągniemy. Co się... Uuu. No nareszcie. Uuu, jak to daje. No ale wyszło fajnie. Przynajmniej mi się tak wydaje. Zobaczmy tak. Będzie fajnie. I teraz jeszcze jedna rzecz. Ojejku, jejku, to mi ucieka. Dobra, stoi. No i dobra, możemy sobie jeszcze podregulować. Także dorobimy drobną regulację. Tak daje na maksa 12 V. Także będzie fajnie. Także widzimy się już po... Znaczy nie, no jeszcze się zobaczymy przy tym, przy klejeniu i zamykaniu tego. No i później już zobaczymy efekt końcowy, jak wygląda na akwarium. Ale już mi się podoba. Jakbym miał zapłacić teraz za tą belkę 300 zł, to nie wiem, czy to by było takie atrakcyjne. No i tak jak już tam na początku filmu było widać, że składałem tą lampę, opowiadałem o wszystkim i tego. Okazuje się jednak, że całą moją robotę musiałem rozebrać. Co prawda sobie tak to wszystko posylikonowałem i czego nie było na filmie, no ale że miałem teraz sam problem to rozebrać. Okazuje się jednak, że ta lampa jest troszeczkę za słaba. Druga rzecz, tu mam taki zasilacz do niej kupiłem, 24 W. W samej lampie było prawie 30 W, bo te paski mają 20 W z metra, więc to jest 1,5 metra wstawionego. Okazuje się, że to jest jednak trochę przysłabe do akwarium. Kolejna rzecz, ten zasilacz, to jest też trochę badziewie, bo o ile sama lampa świeci, tak bardzo szybko ten zasilacz się przegrzewa i ta lampa zaczyna migać po prostu, więc trzeba będzie założyć większy zasilacz. Jest co prawda 2-amperowy ten zasilacz, więc ogólnie powinno całkiem ładnie i fajnie to świecić, no ale okazuje się, że niestety nie jest tak różowo, jakby się nam wydawało. No wchodzisz tu. Także niestety zaraz nam zgłupieje kamera. O, już nawet co jest? No dobra, jeszcze dzięki moim genialnym pracom sam sobie poruszyłem to i nie będzie działało. Także niestety. Także tak, teraz bierzemy się. Skoro rozebrałem, trzeba będzie odczepić te paski od budowy i dołożę kolejne dwa paski, to jest 20 W. Będziemy mieli w sumie 50 W w tej lampie. I co? No i poskładam ją z powrotem i z powrotem wrzucę do akwarium. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie chciało ze mną współpracować. Będzie chciało się odkleić w jakikolwiek sposób. I tak, rzeczywiście udało się ich rozkleić. Nie było to jakoś mega może ani trudne, ani ten, ale właśnie przy, jak widzicie, to wygięcie takie na początku, to później będzie widać, jak lutowałem pojedyncze diody, bo pojedyncze diody przestały świecić. Po prostu po przegięciu i później po prostowaniu puściły luty. Te fabryczne, także no niestety tam parę diod musiałem poprawić. Z dwóch czy trzech nie udało się chyba odratować, no ale jakby nie wpływa to na końcowy efekt wizualny, bo tego po prostu już w akwarium nie widać. I tu mamy nasz zbiorniczek z oryginalną pokrywą i oryginalną lampą. Jest 2 razy 18 W.
Świetlówki. Teraz tutaj będę montował naszą lampę zrobioną. To niestety montaż odbył się na dwóch tytyrytkach, w sumie czterech tytyrytkach i dwóch prętach z nierdzewki, które będziecie widzieć. Oczywiście te tytyrytki przełożyłem przez dziury oryginalnie zrobione w pokrywie, bo nie chciałem jej jakoś bardzo mocno katować. No i tutaj chciałem przyłożyć dekielek i tu właśnie widzicie te pręty z nierdzewki, które po prostu musiałem trochę podregulować, no bo jednak nie chciała się ta pokrywa do końca tam pozamykać. Także ogólnie barwa światła, jaka jest w akwarium, widzicie. Jeszcze na koniec Wam wrzucę zdjęcie, jak to wyglądało przed i po zmianie oświetlenia. Także tu już macie efekt końcowy naszych prac, a tu macie akwarium na zwykłych świetlówkach 2 razy 18 W. Cieplejsza ta barwa światła, ale jednak chyba bardziej mi się podoba to oświetlenie. Jest może chłodniejsze, ale to są właśnie nasze LEDy, które robiliśmy. Także myślę, że film się podoba. Zostawcie jakieś łapki, komentarze i zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć.